Everybody thought that as soon as the fighting stops, things will start reconstruction, and this was very frustrating because things started to even get worse.
Wszyscy myśleli, kiedy walki się skończą, rozpoczniemy odbudowę. Kraj może znów rozkwitnąć i ludzie mogą być znów szczęśliwi. Ale potem było jeszcze gorzej.
نحن طلعنا بالبيجامة،
Kiedy nasz dom został zniszczony, uciekliśmy tylko z tym, co mieliśmy na sobie.
أعطوني تياب تبع واحد ميت صرت ألبس يعني.
Ktoś dał mi stare ubrania martwego człowieka.
يعني بعتقد من الطبيعي كانوا يعني يستقبلوا حتى خليني أقول التعليم الديني.
Nauczania islamu nigdy nie były kwestionowane, ale po wojnie ludzie zaczęli się zastanawiać nad całym tym zabijaniem i zaczęli kwestionować to, czego nauczał ich islam.
إذا بدي أعطي مثال عن التعليم الديني اللي كانوا بيستقبلوه بطريقة بس النغم هو اللي بيتحكم فيها.
Coraz więcej ludzi pyta nas o naszą wiarę, ale jednocześnie liczba członków w kościołach maleje.
Mein Name ist Markus Rode.
Nazywam się Markus Rode.
Ich bin der Leiter von Open Doors in Deutschland.
Jestem dyrektorem biura Open Doors w Niemczech.
Zusammen mit einem Team reise ich von Beirut im Libanon nach Damaskus und anschließend nach Aleppo.
Wraz z zespołem podróżuję z Bejrutu w Libanie do Damaszku, a następnie do Aleppo.
Ich treffe Pastoren, Leiter und Gemeindemitglieder, immer mit der Frage, wie geht es den Christen in Syrien?
Spotykam się z pastorami, księżmi, liderami i członkami kościołów i zawsze zadaję im pytanie, jak radzą sobie chrześcijanie w Syrii.
Der Krieg hat bis jetzt schon über 500.000 Menschen das Leben gekostet.
Wojna kosztowała życie ponad pół miliona ludzi, a wiele miast w znacznej części zostało zniszczonych.
Große Teile der Städte sind zerstört. Während in Teilen Syriens wieder Krieg herrscht, ist es in anderen Teilen des Landes verhältnismäßig ruhig.
Podczas gdy wojna ponownie szaleje w niektórych częściach Syrii, w innych częściach kraju jest stosunkowo spokojnie.
Country like Syria now, and they need time to be healed, to recover and come back to the normal life.
Obecnie Syria jest jak człowiek po operacji. Potrzeba czasu, żeby się wyleczyć i czasu, żeby wrócić do normalnego życia.
I know that Syria is not as much on CNN as it used to be, and no more dramatic pictures and photos.
Wiem, że Syria nie pojawia się w wiadomościach tak często jak kiedyś. Nie ma już tak wiele dramatycznych obrazów. Ale musicie wiedzieć, ból w naszym społeczeństwie jest głęboki u wielu rodzin i młodych ludzi.
We need your prayers. The church needs your prayers and support in a very serious way.
Potrzebujemy waszych modlitw, a kościoły rozpaczliwie potrzebują waszego wsparcia.
Say even much, much more than before.
Powiedziałbym, że nawet bardziej niż kiedykolwiek.
عشنا هون وربينا هون، فرجعنا كتير بربنا انه يكون الأيام الجاية أحلى وأفضل.
Urodziliśmy się i wychowaliśmy tutaj. Chcemy zostać, ale nadal potrzebujemy pomocy.
Zwar kommt langsam das Leben in die Städte zurück, aber die Wirtschaft liegt am Boden.
Życie powoli wraca do miast, ale gospodarka jest zrujnowana.
Die Lage der Christen ist katastrophal.
Sytuacja chrześcijan jest katastrofalna.
Die Regale in den Läden sind gut gefüllt, die Einkaufsstraßen voller Menschen.
Półki w sklepach są dobrze wypełnione, ulice handlowe pełne ludzi.
Auf den ersten Blick scheint es bergauf zu gehen, aber hinter den Kulissen sieht es anders aus.
Na pierwszy rzut oka wydaje się, że idzie coraz lepiej, ale za kulisami wygląda to nieco inaczej.
Pastor Abdallah leitet die Allianzkirche in Aleppo.
Pastor Abdallah jest liderem jednego z kościołów w Aleppo.
قال لي الشريحة اللي اليوم بتشوفها في المطاعم لأسباب مختلفة معهم، بس هي نفس الشريحة ما مغيرة، وهي بالأخير كل المطاعم واللي بتشوفهم هي بالملايين، بس الناس بتطلع على المطاعم بتفكر إنه هذا حال البلد كله.
Kiedy idziesz do restauracji, widzisz wielu ludzi, którzy tam jedzą. Są ich setki, a nawet tysiące, ale w rzeczywistości cierpią miliony ludzi. Ludzie widzą tylko osoby w restauracjach i nie interesuje ich prawda.
يعني خلي
Koszt utrzymania czteroosobowej rodziny wynosi około $400.
المعاش العام بيشتغل في الدولة أو بيشتغل حتى مو بس دولة، يعني في الدولة يمكن أحيانا صار بيعتبر بياخذ أكثر من.
W moim kościele 90% rodzin zarabia mniej niż $100 miesięcznie.
Die Mieten sind dramatisch überteuert.
Czynsze są dramatycznie zawyżone, nie ma prawie żadnej pracy, a jeśli jest, to jest bardzo źle opłacana.
Es gibt kaum Arbeit und wenn, dann ist sie sehr schlecht bezahlt.
فكنت أخدم بالعسكري بالجيش وبنفس الوقت أشتغل لحتى أقدر أعيل نفسي وأعيل البيت.
W czasie wojny oprócz służby wojskowej miałem pracę, dzięki której mogłem utrzymać rodzinę. Dziś większość mężczyzn musi wspierać swoich rodziców.
يعني عندك أغلب الأسر العائلات هي بتتكون عن أكثر من 5 أشخاص، لأنه أغلب الناس صارت مسؤولة، من الشباب مسؤولة عن أهاليها.
Sklep mojego ojca został zniszczony podczas wojny. W naszym społeczeństwie nie ma już klasy średniej.
حتى والدي محله تدمر بالحرب، كان تحت سيطرة المسلحين.
75 do 80% rodzin jest biednych, a reszta bardzo bogata.
Wie kann man die Situation ändern, frage ich die Pastoren.
Pytam duchownych, jak można zmienić tę sytuację.
Was kann man außer Soforthilfe wie Essensrationen anbieten, damit sich die Menschen wieder ein normales Leben in ihrer Heimat aufbauen können?
Co można zaoferować oprócz pomocy doraźnej, takiej jak racje żywnościowe, aby ludzie mogli odbudować normalne życie w swojej ojczyźnie?
أول شيء يعني بقدر أقول إني شيء يعني المستقبل بخص البلد، إمتى رح تنتهي الحرب، إمتى رح يكون في سلام على كل الأراضي السورية، على كل أجزاء الأرض السورية.
Kościół jest odpowiedzialny za to, by dać ludziom możliwość pozostania. Nie możemy ich zmusić, ale musimy stworzyć możliwości, aby widzieli nadzieję na pozostanie w Syrii. Jeśli nie będę z nimi pracować, to jak mają zobaczyć sens w tym, aby pozostali w kraju?
هذا أمور صعبة، صعب نقدر نجاوب عليها، لكن على الأقل بقدر أقول.
Ale jeśli ich zachęcę i wesprę, mogą zdecydować się nie wyjeżdżać. Na jednym z naszych kursów można nauczyć się naprawiać telefony komórkowe.
One of the courses, it was repairing mobiles. Other courses, it's a training of the trainers.
Inne to szkolenia dla trenerów i tak dalej.
We try to see what is the need around us.
Staramy się dostrzec, co jest potrzebne w naszym środowisku.
We open different small shops to help people also to get a job.
Otwieramy małe sklepy w różnych miejscach, aby ludzie mogli tam znaleźć pracę.
Like in Aleppo, we open a jeans factory.
Na przykład w Aleppo otwieramy fabrykę jeansów, a w Maluli zakład przetwarzania bawełny na bieliznę.
In Malula, we open underwear cotton factory. We have more than 24 women are working in this factory, all of them from the village.
Ponad 24 kobiety pracują w tej fabryce, wszystkie z tej samej wioski.
Open Doors unterstützt Gemeinden darin, diese Projekte mit Bedürftigen durchzuführen.
Open Doors wspiera kościoły w realizacji tych projektów z osobami w potrzebie.
Handwerker bekommen einen Kredit, um ihre Werkstätten wieder aufzubauen.
Rzemieślnicy otrzymują pożyczki na odbudowę swoich warsztatów. Innym pomagamy otwierać małe sklepy.
Andere bewerben sich darum, einen kleinen Laden eröffnen zu können. Ich treffe George.
Poznaję George'a.
Er zeigt uns den Ort in Aleppo, an dem früher sein Haus stand.
Pokazuje nam miejsce w Aleppo, gdzie kiedyś był jego dom.
لأنه دايما كنت أتذكر كلمة بنتي لما كنا في البيت والحجر عم بنزل فينا، لما لقيت الإنجيل بالأرض قالت بابا نحن ما نموت لأنه الرب معنا.
Nigdy nie zapomnę tego, co powiedziała mi moja córka, gdy budynek się zawalił. Znalazła Biblię na podłodze i powiedziała: Tato, nie umrzemy, Jezus jest z nami. Po tym, jak mój sklep został zniszczony, pracowałem jako zamiatacz ulic.
انهدمت البناية، عقب سيجارة لما أشوفه بالطريق وماطي أخذه.
Myłem schody i nosiłem różne ciężary. To był trudny okres.
لما صارت حادثة بيت نحن طلعنا بالبيجامة،
Kiedy nasz dom został zniszczony, uciekliśmy tylko z tym, co mieliśmy na sobie. Ktoś dał mi stare ubrania martwego człowieka.
أعطوني ثياب تبع واحد ميت صرت لابس يعني.
Kiedy usłyszałem, że Kościół oferuje projekty takie jak ten, zarejestrowałem się natychmiast.
الحمد لله الحمد لله. بتشكر كثير كثير الكنيسة لأنه دعمتني كثير كثير.
Jestem bardzo wdzięczny za Kościół i jego wsparcie. Teraz George znów ma warsztat, w którym naprawia meble.
Jetzt hat George wieder eine Werkstatt, in der er Möbel repariert.
Z dochodów może zapewnić rodzinie to, czego najbardziej potrzebują.
Von seinen Einkünften kann er seine Familie wieder mit dem Nötigsten versorgen. Seine Geschichte macht Mut für die Zukunft der Christen hier.
Jego historia daje odwagę i nadzieję na przyszłość dla innych chrześcijan.
Die Gemeinden versuchen, den Menschen Hoffnung zu geben, geistlich und indem sie ihnen helfen, eine eigene wirtschaftliche Existenz aufzubauen.
Kościoły starają się dawać nadzieję ludziom duchowo oraz pomagając im od strony ekonomicznej.
Aber die Mittel sind derzeit zu begrenzt, um genügend Menschen helfen zu können.
Ale zasoby są obecnie zbyt ograniczone, aby pomóc wystarczającej liczbie ludzi.
Was sich besonders bei der Nothilfe zeigt, die immer noch gebraucht wird.
Jest to szczególnie widoczne w przypadku pomocy doraźnej, która jest nadal potrzebna.
In the past, we were helping more than 2,000 people.
Wcześniej byliśmy w stanie pomóc ponad 2000 osób.
We have only 850 families to help them.
Obecnie jest to już tylko 850. Oprócz nich codziennie do naszych centrów pomocy przychodzi jeszcze wielu ludzi.
So we are apologizing from those people, and we are trying to explain to them, or we are getting so embarrassed to explain this to these people.
Musimy odmawiać im naszej pomocy. Po prostu nie mamy żadnych możliwości. Wstyd nam, że musimy im to powiedzieć.
أكثر من غير محلات، لأنه المحلات الخاصة صارت تعطي أقل.
Kryzys nadal trwa. Jeśli przestaniemy teraz pracować, wywołamy kolejny kryzys.
متوسط المعاش لا يتجاوز 80 دولار بشكل عام، إن كان ممرضة، إن كان معلم، إن كان دكتور في الجامعة، يعني 80 دولار وأقل بشكل عام.
Kiedyś chodziło o zamachy bombowe i morderstwa. Ale teraz ludzie tak bardzo martwią się o przyszłość, że rodziny uciekają z kraju.
Bei meiner Predigt in Aleppo kann ich die Gemeinde mit der Hoffnung ermutigen, die wir in Jesus haben.
Nauczając w kościele w Aleppo, zachęcałem wiernych nadzieją, jaką mamy w Jezusie. I rzeczywiście, w tym mrocznym czasie kościoły stają się centrami nadziei.
Und in der Tat, in dieser dunklen Zeit werden die Gemeinden zu Zentren der Hoffnung. Sie sehen gerade jetzt eine große Chance.
Właśnie teraz widzą wielką szansę.
يعني بعتقد من الطبيعي كانوا يعني يستقبلوا حتى خليني أقول التعليم الديني.
Nauczania islamu nigdy nie były kwestionowane. Ale po wojnie ludzie zaczęli się zastanawiać nad całym tym zabijaniem i zaczęli kwestionować to, czego nauczał ich islam.
إذا بدي أعطي مثال عن التعليم الديني.
What hurts me most, I think, to find young people lost and they can't
Najbardziej boli mnie widok tak zagubionej młodzieży. Nie mają nadziei na przyszłość.
make any sense of their future. And it hurts to see that people are struggling that can really, in spite of the destruction, in spite of the frustration, the church can offer
I to bolesne widzieć, że ludzie z trudem mogą zapewnić sobie to, co konieczne do życia. Wierzymy, że kościoły mają środki, aby zmieniać tę sytuację. To znaczy mają obecność Boga, moc Ducha Świętego i Słowo Boże.
and just spread this sense of peace and hope in Jesus and in the gospel.
Budzą nadzieję w samym środku zniszczenia i rozpaczy. Możemy przekazywać pokój w Chrystusie i nadzieję płynącą z Ewangelii.
Now we need the support more than before.
Teraz potrzebujemy wsparcia bardziej niż kiedykolwiek wcześniej.
Now, because all the
Z powodu traumy, którą ludzie doznali, z powodu obecnego napięcia, wszystkich potrzeb i dramatów ludzkich.
trauma, all the tension, all the needs, all the stories, it will come now. So you can't say, okay, you are okay, you can stand and you go ahead.
Nie można po prostu powiedzieć: ok, przeżyłeś, możesz stać prosto i iść dalej.
Where? Where is the jobs of the people?
Dokąd?
How can you offer them a job?
Gdzie znaleźć pracę? Jak możemy im ją zaoferować?
People cannot find food to eat.
Ludzie nie mają nic do jedzenia.
You cannot cut suddenly and say, it's finished, no more support.
Nie można nagle przestać pomagać i powiedzieć: skończyliśmy. Nie ma już pomocy.
I think for me it's a great mistake, because now it's the time to tell them, I am beside you, I will hold your hand to stand.
Moim zdaniem jest to duży błąd. Właśnie teraz nadszedł czas, by pokazać im: jestem tu obok ciebie. Będę trzymał cię za rękę, abyś mógł stać.
For me, Syria is not one of the most beautiful country in the world, but Syria is my country.
Syria nie jest dla mnie jednym z najpiękniejszych krajów świata. Ale Syria jest moim krajem.
So What I dream for Syria, what I dream for my country, for my people, the best, to start again a new life, building the houses, people getting their job, living in peace.
To, czego chcę dla Syrii, to, czego chcę dla mojego kraju, dla mojego narodu, to wszystko, co najlepsze. Rozpocząć życie od nowa, budować domy, aby ludzie mogli znaleźć pracę i żyć w pokoju. Możemy pomóc tym kościołom pomagać, aby więcej chrześcijan miało możliwość pozostawania w kraju, aby w obecnej niepewności mogli przekazywać miłość i nadzieję Jezusa Chrystusa swoim rodakom. To był magazyn Open Doors. Więcej informacji można znaleźć na stronie internetowej www.opendoors.pl/Syria.